Jako główny architekt zaprojektuje wersję wariantów zdarzeń na Ziemi. Zgodnie z koncepcją transurfingu, którą Wiktor pozna kiedyś, czytając książki z serii Transurfing. Oto niektóre elementy tej koncepcji.
Człowiek na Ziemi nie podejrzewa, że znajduje się w niewoli zwierciadlanej iluzji. W pewnym sensie świat przedstawia sobą bezbrzeżne, dualne zwierciadło. Po jednej stronie jego znajduje się wszechświat materialny, a po drugiej rozciąga się metafizyczna przestrzeń wariantów. Struktura informacyjna, w której przechowywane są scenariusze wszystkich możliwych zdarzeń. Zapisane jest tam wszystko to, co było, jest i będzie.
Stamtąd właśnie pochodzą sny, wizje, wiedza, intuicja i olśnienia.
Człowiek oczarowany przez zwierciadło sądzi, że odbicie w nim to autentyczna rzeczywistość. Lustrzany efekt rodzi złudzenie, że świat zewnętrzny istnieje sam przez się i nie podlega kierownictwu.
Trzeba nieustannie projektować i rozwijać różne warianty, nieustannie tworzyć nowe elementy możliwości wariantów rzeczywistości, projektować całe gry. W rezultacie życie zaczyna przypominać grę, której zasady zostały określone.
Oczywiście ludzie mogą podejmować jakieś próby wywarcia wpływu na bieg zdarzeń, lecz są pozbawieni rzeczy najważniejszej. Nie wyjaśniono im, jak z żetonu przekształcić się w tego, kto rzuca kości.
Nie wiedzą, kto stworzył grę i jaka do końca jest ich rola w tej grze. To podstawa tajemnicy życia, bez której nie byłoby gry i zabawy.
Relacje człowieka z otaczającym światem kształtują się w taki sposób, że każda nowość w sposób nieunikniony zmienia się w powszedniość. Rzeczywistość musi więc ciągle zmieniać swój wygląd, jak obłoki na niebie. Ruch i transformacja obłoków są wyraźnie dostrzegalne tylko przy szybkim odtwarzaniu kadrów filmu wykonanego metodą poklatkową.
Kluczowa jest tu zasada inercji czasowej, owo przesunięcie w czasie, aby człowiek nie widział od razu skutków swoich działań pochodzących od jego myśli. To bardzo ważny element gry. Prawo konsekwencji mówi, każda decyzja i działanie lub jego brak, będące wynikiem tej decyzji, przynosi konsekwencje. Łączy się to z zasadą przyczyny i skutku. Tyle, że te skutki przychodzą z większym lub mniejszym opóźnieniem i to powoduje zamieszanie. Reagowanie na obecne skutki bez znalezienia przyczyny w przeszłości będzie powodowało sporo kłopotów w życiu człowieka. I o to chodzi. Tak ma być. Inaczej życie byłoby nudne. Czym jest nuda? Jednostajnością codzienności. Gra jest znakomitym lekarstwem na nudę.
Co jest przyczyną nudy? Brak wrażeń. Co jest pierwszorzędną koniecznością dla żywej istoty? Samodzielne kierowanie życiem. Posiadanie kontroli nad nim w takim stopniu, w jakim jest to możliwe w ramach reguł gry, podstawowych zasad i praw naturalnych.
Cel i sens życia każdej istoty polega na zarządzaniu rzeczywistością. Niezależnie od tego, czym zajmuje się żywa istota, wszystko sprowadza się do prób wzięcia otaczającej ją rzeczywistości pod swoją kontrolę. Brak kontroli zaś to bezczynność. Gry z rzeczywistością nie ustają nawet w czasie snu. Dusza i umysł znajdują radość w przestrzeni snów, gdzie rzeczywistość plastycznie poddaje się lekkiemu podmuchowi zamiaru. Gra wyobraźni to jeszcze jeden możliwy do przyjęcia sposób. Człowiek wymyśla sobie nawet nieistniejącą dla niego rzeczywistość, byle tylko zagrać w zarządzanie. Chciałby uciec przed rzeczywistością, która nie poddaje się jego kierownictwu. Dlatego dąży do takiej gry, w której wszystko jest proste i przewidywalne.
Trzeba utrudnić grę i wysoko postawić poprzeczkę.
Z jednej strony życie człowieka jest uwarunkowane przez okoliczności i jego pozycję w społeczeństwie. Z drugiej strony rzeczywistość rozwija się przeważnie niezależnie od jego woli. Na każde chcę znajduje się jakieś nie wolno. W odpowiedzi na daj słychać nie dostaniesz. Człowiek z reguły zachowuje się jednoznacznie. Próbując osiągnąć to, czego pragnie, prostolinijnie usiłuje wpłynąć na otaczający go świat. Na zasadzie daj.
Jeśli człowiek zrozumie trochę reguły gry, może przyjąć inny sposób. Schować ręce za plecy i zrobić tak, by świat sam wyszedł naprzeciw jego życzeniom.
Może w końcu nauczyć się kierować rzeczywistością. Musi jednak najpierw zorientować się w mechanizmie jej kształtowania. Każdy człowiek w jak najbardziej bezpośredni sposób stwarza warstwę swojego świata, lecz przeważnie nie rozumie, jak to się dzieje. Dąży do tego, by wszystko było tak, jak on chce.
Dopóki człowiek nie zrozumie kolejnych etapów gry i jej zasad, będzie otrzymywał to, czego nie chce.
Człowiek żyje w otoczeniu przyrody. Ona nie lubi tracić energii na próżno i nie ma skłonności do snucia intryg.
Co innego człowiek. On może to robić. I robi. Marnowanie energii przekazanej na starcie życia wraz z pulą przygodarów to element gry.
Przykrości pchają się człowiekowi w życie jak natrętne insekty, jakby celowo.
To prawo pecha.
Przyciągane jest wszystko to, co wywołuje niechęć. Wszystko, co drażni, prześladuje człowieka. Wszystko, co jest nadzwyczaj niepożądane, wydarza się.
Człowiek na początku nie rozumie, że patologia jest wynikiem zakłócenia równowagi i próbuje walczyć z otoczeniem, płynąc ciągle pod prąd rzeki życia. Zanim nie zorientuje się, że aby usunąć biegunowość, wystarczy zastosować kolejną podstawową zasadę. Pozwól sobie być sobą, a innym być innymi. Wystarczy przestać trzymać świat za gardło, a on z miejsca staje się życzliwy i posłuszny.
Ten, kto nie zwolni uchwytu, będzie jak magnes przyciągający do siebie wszystko, co przeciwne. To jedna z zasad prawa przyciągania. W psychice człowieka nieświadomego wiele jest białych plam. Ludzie tacy w większości wypadków kierują się nieuświadomionymi motywami. Siły napędowe kształtujące nieuświadomione motywy nie znajdują się wewnątrz psychiki człowieka. Są poza nią, są niewidoczne i są energoinformacyjne, zrodzone przez energię żywych istot, wahadła.